Hejka, witam Was w kolejnym mamowym vlogu na moim kanale. Jeżeli mówię cicho, to znaczy, że Jasiu akurat śpi, a jeżeli mówię przez nos, no to sorry, ale jeszcze się nie uporałam tutaj z moimi zatokami. I słuchajcie, na wstępie Wam pokażę paczkę, jaka do mnie przyszła. I to jest, słuchajcie, ja się tutaj ym, domyślam, co to jest. Zaraz to rozpakuję i Wam pokażę. I to, słuchajcie, jakiś czas temu odezwała się właśnie do mnie firma True Life i zaproponowali, żebym sobie mogła coś wybrać od nich, więc padło na szczoteczkę soniczną, bo słuchajcie, ja mam początki paradontozy, szczególnie to widać tutaj na tych dolnych jedynkach i tam serio to już nie wygląda zbyt dobrze. I moja mama też ma z tym problem i babcia, no bo to ogólnie u nas jest dziedziczne. I słuchajcie, jej dentysta zaproponował właśnie szczoteczkę soniczną i moja mama już myje chyba, nie wiem, z pół roku na pewno tą szczoteczką zęby i mówi, że w ogóle jest na maksa zadowolona i że mega każdemu poleca. Więc ja stwierdziłam, że to mogłoby się też y, u mnie sprawdzić. I właśnie jak wtedy ta pani się odezwała do mnie z tej firmy, no to mówię, no super w ogóle pomysł, żeby coś takiego przetestować, więc wybrałam sobie tą szczoteczkę. W międzyczasie jeszcze byłam u dentysty, bo mi bolał ząb i tutaj jak mi naprawiał, to się spytałam go właśnie, jak to wygląda z tymi szczoteczkami sonicznymi. I on akurat powiedział, chociaż to jest taki dentysta starej daty, że on jest, on nie jest ani na tak, ani nie jest na nie, że to jest kwestia indywidualna, jak komu się to będzie sprawdzało, że niektórym po prostu te tryby czyszczenia, co te szczoteczki soniczne mają, nie do końca odpowiadają i przez to po prostu nie każdy może jest do końca z tego zadowolony. Także będę testować, może, możecie być tego pewni, że za jakiś czas pojawi się recenzja na kanale, może jeszcze się uda przed, przed świętami, żebym to sprawdziła. Tutaj widzę, że są jeszcze jakieś dodatkowe takie mm, rzeczy. Aha, dobra, tutaj są główki, bo właśnie poprosiłam, żeby mi dali główki te sensitive, dlatego że no ja nie mogę ani medium, ani hard, bo zaraz mnie strasznie mnie bolą zęby. I w ogóle to zaczęłam, wiecie, mi się wydaje, że to jest kwestia tego, że ja kiedyś po prostu w bardzo nieodpowiedni sposób wybielałam sobie zęby. I to naprawdę się odbiło, dlatego że ja mam strasznie... Nie tyle, co mi się psują te zęby, ale zrobiły mi się na maksa wrażliwe i na gorące, i na zimne napoje, na lody, czy na zimną wodę. Ja nawet nie mogę się latem napić zimnego napoju, bo mnie strasznie tak mnie łupie w zębach. Teraz mam taką pastę do zębów, do zębów tam właśnie takich mega wrażliwych i ona mi trochę Pomaga te zęby, wiecie, tak uspokoić, żeby one tak mocno na to nie reagowały. No i właśnie nie, nie mogę tych szczoteczek z tym średnim i twardym włosiem. I jeszcze Wam powiem, że kiedyś odezwała się do mnie firma Star Smile i oni mi wysłali taki proszek czarny do wybielania zębów. I ja tego, tego proszku używałam przez jakiś czas i mi strasznie te dziąsła podrażniało, że po prostu po myciu tym proszkiem tych zębów ja miałam odchylone dziąsła od zębów. No i właśnie wtedy się zorientowałam, że kurde, że tutaj jest, pojawia się już paradontoza. Mój mąż był mega zadowolony z tego proszku i on fajnie wybiela, ale ja na przykład go nie mogę stosować, także wcale w ogóle go nie pokazywałam na Instagramie, nie pokazywałam go tutaj na YouTubie. Zaraz firmie napisałam, że no ja nie mogę dodać żadnego postu, nie mogę tego zachwalać, dlatego że u mnie y, po prostu rozchylało to dziąsła. Na pewno jest to spowodowane, spowodowane właśnie tą paradontozą, no ale tak czy siak, no ja nie mogę brać odpowiedzialności za polecanie właśnie takich rzeczy, no bo nie wiem, jakby to się sprawdziło u Was. Y, tutaj też od razu jak patrzycie, to Wam pokażę na y, stole, jak to wygląda u mnie teraz już pomału się robi świątecznie. I to jest ten bieżnik z Pepco, co Wam pokazywałam w poprzednim vlogu. I słuchajcie, on wygląda mega super. Akurat jak tak jest na styk, na długość tutaj na, na ten stół, z tyłu z racji tego, że jest przy ścianie, no to tam po prostu zwisa może taki kawałek z tego bieżnika, ale tak czy siak, no to taki jest mega świąteczny i bardzo, bardzo mi się podoba, jak to wygląda. Słuchajcie, właśnie przyszedł kurier i przyjechały nowe rybki do akwarium, więc pokażę Wam, jak to wygląda. Znaczy generalnie normalnie się tym zajmuje mój mąż, ale z racji tego, że on jest w pracy, to ja muszę to zrobić, dlatego że ym, słuchajcie, ostatnio te rybki jak przyjechały, no to niestety y, trzy rybki nam y, padły, bo było za zimno i pomimo tego, że wiecie, tutaj jest nalepszak, to są żywe zwierzęta, i, i w miarę ta paczka była jakoś zabezpieczona, to akurat tak trafiliśmy, że to były te mrozy takie, co było po minus siedem stopni w nocy, no i niestety y, rybki nie przeżyły, pomimo tego, że przesyłka jest ekspresowa. Rybka żyje, mam nadzieję, że ją będzie widać. Ona tutaj w tym świetle może za bardzo tak <laughs> nie będzie widoczna i wygląda na taką zwykłą rybkę, ale słuchajcie, one w wodzie to są takie srebrzysto błękitne. Dobra, ja teraz Wam pokażę, co teraz będę robiła, bo tych rybek nie można tak wziąć i sobie wpuścić ich do akwarium, tylko jakby trzeba im zrobić taką kwarantannę, czyli po prostu trzeba podolewać im trochę tej wody, którą akurat w akwarium mamy.
Po to, żeby ta woda, z której one były wzięte, żeby to się wymieszało. No i żeby ona jakby nie dostała takiego szoku, jak, jak będzie wlana do akwarium. Więc ja zaraz to zrobię. Przygotuję sobie tutaj dwa takie zielone pojemniki, do których włożę te rybki, żeby mi się nie przewróciły, jak będę tutaj dolewać wodę. Dobra, i ja teraz rybkom tutaj doleję trochę tej wody. Teraz niech one trochę w tym będą. Później znowu jeszcze kilka takich dolewek zrobię i dopiero wtedy wypuszczę tą całą wodę, co tutaj jest. I dopiero wrzucę, wpuszczę, i dopiero wpuszczę rybki do akwarium. Słuchajcie, może Wam się wydawać, że akwarium ma y, dziwne kolory. Tak, ogólnie puściłam małą bajkę, żeby ten, żeby tutaj nie, nie przeszkadzał. Ym, ono, słuchajcie, tak wygląda, dlatego że tam są w ogóle zamontowane lampy takie i jedna ma niebieską barwę i ta barwa po prostu powoduje, że to w kamerze tak wygląda. Na telefonie też ciężko jest tak zrobić zdjęcie, bo przez tą niebieską barwę właśnie te ujęcia nie są takie ładne. Ja teraz będę wpuszczała te rybki. Janciu, ty tam proszę nic mi nie kop. Mam nadzieję, że to sprawnie pójdzie. One na początku mogą być trochę spłoszone, ale tutaj już dwie pływają. O, i widać, że ta trzecia się dołączyła, także ta teraz to wpuszczę, to też się powinna tutaj... Jasiu, nie ruszaj! Okej, słuchajcie, podłubałam trochę w ustawieniach i mam nadzieję, że teraz, że teraz będzie to lepiej wszystko widać. Tutaj macie... Mm, tutaj macie ukwiał, tutaj jest w ogóle jest taka trawka. W sumie, dobra, może nie będę Wam opowiadać, bo yy, nie znam w sumie tych nazw łacińskich, a gdyby ktoś mnie oglądał, kto się zna na tym, yy, na takich morskich akwariach, to by powiedział w ogóle, że yy, jestem debilem w ogóle, że to opowiadam, także wolę tego nie opowiadać. Ale jeśli ktoś jest ciekawy, jak to wygląda, no to tak to wygląda. Posłuchajcie. Tak, pływają różne rybki, są tutaj korale. Tutaj akurat na dole też pojawia się gdzieś, idzie, kroczy rozgwiazda. I to, słuchajcie, będzie wszystko w tym vlogu. Nie chcę go przedłużać, wiecie, żeby to po prostu było takie przyjemne do oglądania. Także jeśli ten film Wam się podobał, to zostawcie łapkę do góry, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jesteście nowymi widzami. Jeżeli chcecie widzieć więcej takich... Oj, już chcesz iść? Jeżeli chcecie widzieć, widzieć więcej takich... Słucham, kochanie. Jeżeli chcecie widzieć więcej takich świątecznych jakichś inspiracji i tak dalej, to zapraszam Was do subskrypcji kanału. Wpadajcie na mojego Instagrama i TikToka, a my widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia niedługo. Pa, pa!
No.